Okej, witajcie, moi drodzy, z tej strony Bezio. Nie wiem, czy mówię okej, ale okej. Zapraszam na pierwszy odcinek z Returninga. Dlaczego pierwszy odcinek z Returninga? Dlatego, że po pierwsze, w Juranie niestety albo stety wbijam level, albo dwa, co najmniej dwa wbiję levele. Jak na razie nawet nie wbiłem pierwszego, bo tam chcę trochę podziałać w międzyczasie, bo żeby no odcinek szedł jakoś sprawnie, żebym szybciej te potwory jakoś bił tam, więc to może zająć jeszcze w ten weekend na pewno nie będzie ani jednego filmu, więc no to też trochę smutna bardzo <laughs> ta historia, Bezio. Ty to jesteś jednak znaczy nie, tego nie chciałem tego powiedzieć, ale tak, mam nadzieję, że łączycie się ze mną w bólu. Ja z wami również, ale mniejsza. A z Dark Sagon zbagowałem save'a niestety, którego już nie mam, bo usunąłem. Okej, sztylet, wytrychy. Była taka sytuacja, że okej, nie czytam tutaj nic, dlatego że wszystko jest w języku demonów. Może wam pokażę, żeby tam nie było, że może powiecie, że jedna tam było tego, widzicie?
Nie potrafię tego przeczytać.
To jest język demonów. Tego dowiecie się, łohoho, już dopiero w listopadzie. <laughs> Nie, wątpię, wątpię. Później, później, o wiele później. Może nawet w styczniu? Ale mniejsza. Więc mam buga. Czekaj, czekajcie, bóg jest. Aha, okej, wstałem sobie. Modlitwa. Nic mu nie możemy dać. Ale dobra, mniejsza. Co ja też chciałem powiedzieć? Aha, w Dark Souls zbugowałem save'a, bo zabiłem tych niewolników, którzy tam stali. Tam, jak w ostatnim odcinku mówiłem, zabiłem ich, żeby mieć level, a orkowie, którzy tam stoją, mają skrypt taki, że oni muszą zabić jakiegoś niewolnika, a to, że trzech niewolników ucieka, to zostaję ja. I orkowie mnie zabijają, nie tyle co mnie biją, bo jakby mnie pobili, to już pół biedy, nie? Uuu. Dopiero co zabiłem pierwszego potworka. Ogólnie powiem wam też ciekawostkę, otóż powiększę może trochę gammę. Otóż te potworki, one się nie liczą. O, to skrypt działa do 5 potworów i potem się wyłącza, więc no mniejsza, więc po prostu oni muszą jakiegoś niewolnika pobić. Znaczy nie tyle co pobić, tyle co zabić, tak? Bo to jest no taki skrypt, niestety tego skryptu nie oszukasz, a jak będę uciekał, to orkowie, jeden ork z orków mnie zaatakuje i no i cała kopalnia się na mnie zwala, a jak mnie pobiją, to oczywiście mnie zabiją. No niestety No jest niestety, można powiedzieć, że złapałem takiego buga, nie? Ale to jest po prostu nie bug, tylko skrypt. Taki jest skrypt, tak to działa. Więc no też nie mogę nagrać, dlatego że muszę znowu całego save'a zrobić. Muszę znowu kopać tyle rudy. Znowu przez tyle dni. No nic, ale jeszcze w tym tygodniu powinien się pojawić. Ale mniejsza, dobra. Znaczy nie w tym tygodniu, tylko w następnym. Już będzie na 100%. Więc tak, dlaczego nagrywam Returninga? Returning ma być w listopadzie, otóż nie. Tak sobie po prostu powiedziałem, że w listopadzie. Może być wcześniej, tak? Ale dlatego nie miałem co nagrać, to chciałem się zagrać w Returninga, więc postanowiłem zagrać w Returninga. Fuck yeah. Mój angielski akcent jest za... Znaczy nie, nie będę przeklinał może, pozwolicie. Więc dobra, teraz czeka nas strasznie długi właśnie tekst. Rozumiem, że to ty wygnałeś śniącego z tego świata. I pozwólcie, że jak będę się jąkał albo jakoś nie doczytywał, to dlatego, że jest godzina 15:30, a ja no trochę jestem się zaspany. Tak, jestem zaspany w sobotę o 15:38 jest. Tak, to byłem ja. Xardas dużo mi o tobie opowiadał. Niewielu bohaterom tego świata udały się podobne rzeczy. Kim jesteś? I co właściwie robisz w wieży Xardasa? Jestem Dagot, jeden z 10 opiekunów świątyni pałacu Wakhan. Też jesteś magiem i nekromantą jak Xardas? Jeśli oznacza to, że wykorzystałem tą samą magię runiczną, którą obdarzył nas Beliar, to tak. Xardas dopiero zaczyna stawiać pierwsze kroki na tej drodze, którą opiekunowie mają już dawno za sobą. Opiekunowie, kto to może być? Nasza droga to sens naszego życia. Obecność w tym świecie. Co to za droga? Droga opiekunów może się pojmować, możesz pojmować znaczenie tych słów, możesz nie pojmować znaczenia tych słów. W istocie jest to wewnętrzny coś tam świat. Każda żywa istota na swojej drodze, która jest obserwowana od urodzin do śmierci. Jest obserwowana, tak? A co z moją drogą? Nie musisz jeszcze się o to martwić, w każdym razie nic nie możesz zmienić. Ha, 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 ha. A jakiemu bogowi służą opiekunowie? Domyślam się, że ktoś, kto włada czarną magią, nie może... Coś tam, coś tam. Opiekunowie nie służą nikomu. Ich celem jest utrzymywanie równowagi na tym świecie i ochrona Goddessy, coś tam innych bogów, tak? Adanos, czy ten Bóg jest wcieleniem równowagi między swoimi braćmi? Posłuchaj, nieważne z czym kojarzy ci się to bóstwo, z co? Purpurową? What? Ich decyzje mimo zamiarów nie może zakłócić równowaga tego świata, bo...
Nie na dobra, nie ma dobra, nie ma zła, nie ma zła bez dobra, i tak samo nie ma początku bez końca. Bez początku nie ma końca, tak? A, każda siła interwencją w tym świecie narusza jego równowagę, tak? Beliar naruszył ją, pozwalając się całemu dostać się do tego świata. Innos naruszył ją, niszcząc przy swojej pomocy paladynów. A, wielkie bestie, tak? On dzięki swoim paladynów zniszczył te wielkie bestie. A, Adanos zniszczył wszystkie stworzenia swoich braci, uznając je za złe. A, wielka powódź, tak? Chyba jak ktoś słuchał Watasa, to wie. Droga opiekunów prowadzi zarówno każdą z tych dróg, jak i żadną z nich. No to jest głębsza filozofia. Jeżeli zrozumiesz to wszystko, to może będzie ci dane podążyć tą drogą. Czyli chcesz powiedzieć, że mogę zostać opiekunem? Możesz być. Być może, ale jest zbyt wcześnie, aby o tym mówić. A czym są pałace Wakhan? Nigdy o nich nie słyszałem. Świątynie pałacu Wakhan dawniej były znane jako sale chaosu. To miejsce, gdzie nie ma nic, tylko pustka. I siły mogące na stałe zmienić oblicze tego świata. Elegancko. Czyli się bardzo cieszę. Coś może rozpierniczyć cały świat, tak. I nawet te potężne bóstwa, jak Innos Adanos, nie mają tam wstępu, tak? A jeśli my jesteśmy opiekunowie strażnikami tych pałaców od tysięcy lat, tak? A czego chcesz? A czego ode mnie chcesz teraz? Na razie ci tylko proponuję wkroczenie na tę drogę, bohaterze. I mogę zaproponować ci to tylko jeden raz. Nie będziesz już w stanie zmienić swojej decyzji. Dobrze się nad tym zastanów. Jaka jest twoja decyzja? Otóż nie, to zbyt skomplikowane dla mnie. Jeśli to byście kliknęli, to pierwsze, to znaczy, że nie będziecie mieli w ogóle nic styczności z opiekunami, aż do pewnego momentu gry, gdzie będzie to czy jednak trzeba zrobić. Nie będę mówił gdzie, po co, jak, w jakich okolicznościach i tak dalej, i tak dalej. Jeśli naciśniecie tak, dostaniecie możliwość stania się opiekunem. Opiekunem, czyli będziecie mogli być magiem, tak? Chyba. Da się być opiekunem, z tego co wiem. Będziecie mogli być tam magiem, ale będziecie musieli chyba dołączyć do, jako Xardas, jako ten Xardasa, ten uczeń, tak? A jeśli postanowicie, znaczy, i jeśli postanowicie być opiekunem, by zostać opiekunem, trochę skomplikowane to będzie, albo możecie zostać tym właśnie Haradrimem, czyli jakby ich to jest strażnik strażników, czyli oni są strażnikami świata, a Haradrimowie są strażnikami ich, żeby im nie stała się krzywda.
Ja ogólnie wybiorę opcję tak. Dlaczego tak? Żeby to jakoś powiedzieć, ja tu nie będę się śpieszył, bo ja nie chcę za szybko tej gry, za daleko tej gry potoczyć, tak? Bo to jest jakby odcinek, to jest takie preordery, można powiedzieć. Dlaczego tak? No bo wtedy jak nacisnę nie, to wtedy wiele, wiele, nie aż tak bardzo wiele, ale sporo rzeczy mnie ominie i sporo ciekawych rzeczy się nie dowiem. Znaczy ja o tym wiem, ale wy na przykład o tym nie wiecie. Więc ja kliknę tak. Jestem gotowy, bo zaraz wam powiem dokładnie, co tam będzie ciekawego, dlaczego powiedziałem tak, a nie, nie to jest zbyt skomplikowane. Twoja decyzja została wpisana w Wielkie Księgi Losu. Możesz jeszcze nie w pełni zrozumieć, na co się zgodziłeś. Ja dobrze rozumiem i rozumiem tego konsekwencje. Ale nie miałem wątpliwości, że tak się stanie. Wybrałeś drogę opiekuna i stanowiłeś... Aha, coś tam, coś tam. Co mam teraz zrobić? Teraz możesz zadbać o swoje ziemskie sprawy. Co dalej dowiesz się później. Żegnaj. Zaczekaj. No właśnie. To jest teleport do świata, znaczy do pałacu Wakhany. Więc porozmawiamy teraz z Xardasem. On nam pewnie powie coś ciekawego. Zaraz dokładnie opowiem, dlaczego powiedziałem tak. Zaakceptowałeś propozycję opiekuna. Być może twoja decyzja była zbyt pochopna, ale cóż, teraz już nie możesz tego zmienić. Teraz nie możesz po prostu odrzucić tej drogi. Opiekun powiedział, że ty również wybrałeś tę drogę. Tak, w rzeczy samej. I to jest ciekawa rzecz, ale ona została wymyślona przez twórców. Przed tym jak pokonałeś śniącego, opiekunowie przybyli i powiedzieli mi, jak pokonać demona. To była, ale musiałem do nich dołączyć, to była cena za tę informację. Gdybym wtedy odmówił, może byśmy w ogóle dzisiaj ze sobą nie rozmawiali. Kto to wie. Dagot powiedział, że się jeszcze spotkamy, a potem po prostu zniknął. Spotkać strażnika to wielki zaszczyt, dany tylko wybrańcom. Wypędziłeś śniącego, czy zasłużyłeś sobie na ów zaszczyt? Jeżeli tak rzekł, znaczy to, że tak będzie. Przyjdzie czas. Ble, nie zdążyłem doczytać, bo się zamyśliłem. A nie myśl teraz o tym, masz inne rzeczy na głowie, więc... Co tu ciekawego teraz może powiem wam. Wybrałem tą drogę tylko i wyłącznie dlatego, że ona jest bardzo ciekawa, dużo doświadczenia można zdobyć.
Nie potrafię tego przeczytać.
Aha, myślałem, że on czyta normalną książkę. Dużo rzeczy można się dowiedzieć. A, kto znaczy czyta tutaj?
Hej, uważaj!
Więc...
Nie potrafię tego przeczytać.
Nie potrafię tego przeczytać.
Aha, tutaj jest tą znalazłem kamienną tablicę, tak?
Co mi możesz powiedzieć o tej kamiennej tablicy?
Sądziłem, że to jakiś magiczny artefakt. Okazało się jednak, że jej znaczenie jest znacznie mniejsze. Nie udało mi się do końca rozszyfrować wyrytych na niej znaków, ale wydają się one przekazywać historię prastarej kultury. Weź ją, jeśli chcesz.
Ja mi się już nie przyda. Jestem tylko expa. Więc tak. Wracając do tej mojej rozważania nad tym, dlaczego tak. Dlatego, że ominie mnie wiele ciekawych zadań, które są naprawdę moim zdaniem, jak robiłem pierwsze zadanie tego właśnie Dagota, bo on będzie pierwszym opiekunem na naszej drodze. Dokładnie jeszcze nie powiem gdzie, ale spokojnie. Jeszcze wszystko przed nami. Są strażnicy Xardasa, oni nam nic ciekawego raczej nie powiedzą. Ale można ich zabić, ale to później. Ogólnie jak tu się wchodziło? Tutaj? A okej, tutaj się wchodziło. Więc ominie mnie dużo ciekawych zadań. Dużo ciekawych właśnie jakby ciekawostek, to jest takie masło, myślałem, ciekawych rzeczy można się dowiedzieć na temat świata Gothic, który został, no, można powiedzieć, że został wymyślony, tak, bo został wymyślony przez twórców, właśnie od Magic Team, nie, to nie Magic Team, przepraszam, pomyliłem się. Nie wiem dokładnie, kto stworzył Returninga, ale na pewno miał bujną wyobraźnię. I można się właśnie dużo na temat tego dowiedzieć, bo no niby to jest wymyślone, tak, ale no kurde, weź to wszystko wymyśl, nie, bo taki człowiek, taki... Ja też mam bujną wyobraźnię, czasami mogę wymyślać i wymyślać i wymyślać różne rzeczy. Na przykład takie rzeczy, mamo, dostałem czwórkę z polskiego, ho, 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 ale... Kurde, tu nic nie widać. Ale tak czy siak... Spadłem! <laughs> O nie! Spadłem. Dobra, widzimy się po cięciu, dokończę to, co chciałem powiedzieć. Jesteśmy z powrotem. Wczytałem i zapisałem akurat wtedy, gdy zaatakował mnie wilcur, więc postaram się stracić jak najmniej życia. Okej, już straciłem życie. Niedawno nie walczyłem z wilcami. Ostatni raz chyba w Dark Sadze. Dawno, dawno. Dobra, więc szkoda mi tych eliksirów, ale mam tu jakieś zioła. Zobaczmy, nie, zioła też mało dają. O, skórzany mieszek.
Nie mam pojęcia, co teraz zrobić. Może znajdę tam trochę. Jak będę szedł do Lestera, chociaż nie, to nie ma trochę sensu. Z takim zdrowiem. Ogólnie pewnie wy widzicie trochę więcej niż ja, dlatego że mi tutaj pizga słońce. No jak człowiek chce gdzieś se pojechać, to pizga deszcz. Człowiek nie może nawet minutę siedzieć w jednym miejscu, bo tak wieje wiatr i w ogóle. A jak człowiek siedzi w chałupie, bo nie ma nic do roboty w sobotę, no to oczywiście musi świecić słońce jak skurczysyn, nie? Ogólnie widać widzicie, ten skrypt jeszcze działa, w końcu chyba przestanie działać. W późniejszych etapach gry. Też trochę przeszkadzało, ale tam mniejsza. Więc dobra. Co ja chciałem wam powiedzieć? O nie, tu jest jeszcze jeden wilcur, a nie zapisałem. Ty, tego nie przewidziałem. Jednak gra potrafi mnie jeszcze zaskoczyć, chociaż przeszedłem raz, ale grałem dużo razy w początek, dlatego że na początku musicie wyrżnąć wszystkie potwory i jak najwięcej tych potworów, bo na przykład nie dawać zabijać wilców Lesterowi, bo Lester po prostu nie da wam levela, tak? A level się tylko liczy w tej grze. Więc dobra, ogólnie z tego co widzę tam jest wilcur, więc jednak trzeba zjeść trochę tych ziół. I widzicie, straciłem trochę... Straciłem nieco właśnie mniej więcej niż połowę tych właśnie punktów. Tak to można nazwać. Mam 85 punktów trafiennych. Nie wiem, czy te rośliny opyla się zjadać. No dobra, to może wtedy... Nie mam pojęcia, co teraz robić, nie? Ten wilcur to on mnie zabije, on ma mnie na hita teraz. No dobra, nic, spróbujmy jeszcze raz. Teraz spróbuję... Nie da się tak łatwo podejść. Widzicie, wilcy atakują tylko jeden raz, tak warkną na nas i od razu już lecą nas zabić. No więc też nie jest też ułatwienie. Z tego widzę, no jednak ta gra na normalnym poziomie trudności da mi trochę popalić. Proszę mi tym... Co to za tego szumy, co to za nie wiadomo skąd wodospad. Proszę się rozejść. Więc no dobra, może najpierw zajdźmy tutaj, tu chyba jest goblin, z goblinem łatwiej się walczy niż z wilcem. Dlaczegoż to? Dlategoż to, że wilcur, on atakuje nawet jeśli odskoczymy, z tego co zauważyłem. Widzicie, a goblin jednak też potrafi zaatakować. Ale no niestety nie ma za mało życia, żeby pozwolić sobie na chociaż jeden cios. Ogólnie tak sobie grałem ten na łatwym, to było też tak nieco łatwiej niż tutaj, nie, oczywiście. Ale no tak czy siak było trudno. Ja sobie teraz pomyślę o takim Silverku albo o innych youtuberach, którzy nagrywali na poziomie rzeźniku. Jak na przykład, nie, tamten Rusek jednak, no przepraszam, że użyłem słowa Rusek, nagrywa też na super hardzie.
No też mu bardzo współczuję. Bo no, po prostu człowiek nie wytrzyma normalnie umysłowo z takim czymś, bo no rozumiem, później to ta gra trochę się rozwinie i te podstawowe bestie nie będą dla nas małym takim problemem. Ale no jak wiecie, jednak będzie coś na rzeczy, nie? Najlepsze są serafisy, które są teraz nazywane serafisa, nie niebieski chyba bez, tak? Czy tam fioletowy, nie wiem. One dają 5 punktów wytrzymałości, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo się opłaca je brać. Później się chyba z nich robi jakieś tam mikstury, z tego co pamiętam. Serafis i tam nieco innych składników, tam rdes polny chyba. Czekajcie, tutaj teraz trzeba jakoś... To trzeba tak rozegrać... No nie, Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, nie wiem ile goblinów do mnie biegnie. Jeden biegnie, tak? No a to pół biedy. Jeden. Na przykład dwóch to już by było trochę biedy. No bo jak wiecie go... O, biegnie chyba drugi, nie? Myślałem, to jego pałka była tylko. I się przestraszyłem. Okej, więc... No jak na razie nie idzie, idzie źle, nie idzie źle. No nie jest źle, ale nie jest też dobrze. <laughs> Za chwilę level i coś, pokażę wam coś, co mnie przeraziło, jak zobaczyłem to. Aha, mogę... O nie, muszę czytać, bo straciłem punkty niepotrzebnie. Pokażę wam coś, co mnie przeraziło totalnie, jak zobaczyłem to. Ogólnie tutaj czasu jeszcze 2,5 minutki, więc luz. Jeszcze pewnie jeden nagram, dlatego że no niestety nie mogę nagrać ani tego, ani tego, nie? No niestety na razie musicie się zadowolić returningiem, który będzie dopiero dalsza część będzie w listopadzie kontynuowana. Z wiadomych powodów. Oczywiście. Czekaj, czy tutaj są tylko dwa gobliny, czy jednak trzy? Nie, tu jest tylko jeden. Tak? Jo, jeden, dobra. To luz. Myślałem, że więcej będzie. Okej. Ten skrypt powoli zaczyna mnie irytować. <laughs> Od razu to zaobserwowałem, to za małego goblina chyba był 70 punktów, nie 60. Chyba. Więc no, nie wiem, może to tak mi się tylko wydaje. Dobra, czy ja wbiję jeszcze w tym odcinku level? Nie. Jakbym zabił jeszcze dwa gobliny, pewnie tak. Ogólnie tutaj jak otwieracie kufry, często zapisujcie, dlatego że może być kufer pułapka, nie daj Boże. Kufer pułapka, który po prostu... Jakby to powiedzieć... Tak lekko, jest tak irytujący, że ja nieraz chciałem wyrzucić komputer przez okno. <laughs> Najgorsze to są nie tam zatrucia, bo może was zatruć wam po prostu wytrzymałość, wtedy będziecie ją szybciej tracić. Tak, coś takiego jak w Gothicu.
Trójce. Albo może was chyba przywołać goblina, szkieleta, albo może przywołać jakiegoś tam innego potwora. Też dużego szkieleta może chyba przywołać. I może was podpalić, co jest najgorsze, co może być. Ja po prostu nie... Myślałem, że po prostu nie wytrzymam i wyrzucę komputer w końcu przez okno. Było bardzo blisko, ale jednak się powstrzymałem. No patrzcie. Nie, muszę to wczytać. Bo to tak się nie da grać. No ludzie, tak się nie da grać. Tak się nie da grać. Dobra. Postaram się zabić tą... Chociaż mam tutaj ognisty pocisk, ale on chyba mało mi... Znaczy dużo mi nie da. Okej, gdzie tu jesteś? Chodź! Okej, polna bestia nas atakuje. Save i teraz trzeba naprawdę bardzo uważać. Jedna polna bestia. I niecałe 4 punkciki. Znaczy 4 punkciki właśnie. Okej, sorry, miałem telefon. Okej, zapisujemy. Zapisujemy, pamiętajcie, za każdym czasem idzie kolejny zapis. Okej, tutaj straciłem jeden punkcik, ale to nic się nie stało. Nie, dwa w zasadzie. I trochę życia, więc dobra, nic się nie stało. Nie ma co płakać. Na to z lanym mlekiem jest. Teraz szybko zjedzmy sobie serafisa. I trochę grzybów halucynów. Więc pewnie słyszeliście mój dzwonek, albo to wyciąłem. <laughs> Ale mam nadzieję, że jednak nie słyszeliście. Bo zaraz do prawa autorskie się do mnie przypierniczą. Właśnie. Są małe problemy, bo na przykład ja nie jestem... Nie wiem, czy mam po prostu... Mogę użyć Gothic Piano w moich filmach. Na przykład kupiłem Gothica, na którym była ta piosenka i gdzie jej nie ściągnąłem, ona była na tej płycie, więc o to chyba do mnie się nie będą srać, ale... Ani razu się do mnie srali o prawa autorskie, ale na przykład ja bym przypuśćmy za rok albo za ileś tam chciałbym zostać partnerem YouTube'a, to niestety albo stety, to się okaże dopiero za rok. Jeśli przypuśćmy miałbym do dyspozycji tą muzykę, czyli przypuśćmy ona ma prawa autorskie, ja tych praw autorskich nie mam i tak dalej, i tak dalej, to po prostu wtedy oni jakby YouTube automatycznie, żebym został tym partnerem, po prostu mi ten film może usunąć albo wyciszyć dźwięk. To już nie wiem, co jest gorsze. Więc no, trochę się nad tym boję. Może wtedy będę musiał zmienić kanał. Ho, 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 ho. A dobra, dobra, nie wiem. Tak tylko palnąłem coś o tych prawach autorskich, więc dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcineczka, który będzie, nie wiem kiedy, ale może jeszcze jeden odcinek będzie z Returninga, a potem będziecie musieli czekać do listopada.
Więc dobra, to było na tyle, trzymajcie się do następnego odcineczka. Cześć!